No dobrze, stańmy sobie na tych trzech płytach
Thanks for everything.
i zjedźmy tą windą do Wielkiej Krypty. No i gdzie my trafiliśmy? Hmm, aż nawet napisy się rozmazały. No to musi coś oznaczać, coś, coś to musi symbolizować, coś takiego e, ostatecznego, można tak rzec.
They have followed you blindly. Miss Jade? Dorthgal Partai.
Ah! It's a trap! The controls aren't responding anymore!
You are not who you think you are. The pig has hidden your origins from you.
Jade, no! Don't listen to him!
Pey'j, nie! Co się z nim dzieje?
You are the source of my powers, the instrument of my strength.
Najpierw umiera, później zostaje wskrzeszony i teraz zostaje przyciągnięty przez jakieś magi-, przez jakieś mroczne siły.
They took you away in the hope of destroying me, but I have survived, feeding me with only the most miserable of sacrifices.
Hmm.
They made you human, but you are not like them.
Ale ten moment, no, nie wygląda za dobrze.
You are mine, Shauni, and I am going to kill the human part of you.
Jade, nie daj się. O, dobrze, Double H.
Shauni Dom Yandra.
Ale widzieliście, no, Jade już prawie też dała się wciągnąć. I teraz, moi drodzy, nadszedł ten moment, najgorszy w całej grze. To jest ostatnia walka w Beyond Good and Evil. Walka nieprawdopodobnie ciężka i mówię to zupełnie szczerze. Bodajże już siódmy raz przymierzam się do tego starcia, do tego całego starcia. I już, już wiem, dlaczego, dlaczego tej gry nie ukończyłem, ponieważ tego momentu po prostu nie przeszedłem. Tak, już sobie przypominam teraz dlaczego. Dlaczego nie zobaczyłem napisów końcowych parę lat temu, kiedy grałem w tę grę. Moment, no nieprawdopodobnie ciężki, ale może nam się uda to jakoś rozegrać. Mamy pięć pudełek kebab, czyli możemy aż pięć razy się e, uzdrowić. No, może to starczy, chociaż wątpię, nawet pomimo tego, iż zebraliśmy maksymalną ilość P A jeden, czyli mamy maksymalną ilość serduszek, bo aż piętnaście, ale pomimo tego no wątpię, by nam się udało przeżyć. Aż teraz żałuję i to naprawdę autentycznie żałuję, że tak mało pudełek zakupiłem w czasie gry. Ale dobrze, będzie jakaś zabawa, będzie jakaś... Yy, będą emocje i to nie małe emocje.
Dobrze. Na początek musimy rozwalić tę dużą ścianę kryształową. Do tego celu użyjemy tych e, sklonowanych e, wujków, double, e, znaczy nie Double H, tylko e, Page. Page, tak. Także no dość śmieszna sytuacja, bo po raz pierwszy w tej grze są... E, ten wujek jest do nas wrogo nastawiony. Dobra. Specjalny atak i trafiamy w tego dziada. Mamy tylko trzy serduszka, ale możemy się wyleczyć lada moment. No, Double H jakoś sobie radzi, aczkolwiek no niestety też już został przyciągnięty, także zostaliśmy sami na placu boju, moi drodzy. No i teraz moment, kolejny bardzo ciężki moment, ponieważ musimy błyskawicznie reagować i to naprawdę błyskawicznie, ponieważ jeśli zbyt późno wyprowadzimy cios, to właśnie ten skubaniec nas zaatakuje i, i w ten sposób no Jade się przewraca i przez co e, no boss no atakuje, e, zdoła nas zaatakować kolejny raz, przez to ten moment staje się naprawdę ciężki, wręcz przegięty moim zdaniem, bo no naprawdę jest ciężko. Zobaczcie, Jade no, ma naprawdę małe szanse. Ten skubaniec ciągle nas trafia, Jade się przewraca. Także no jak sobie tutaj radzić, no aż, aż można by zapytać, no. Trzeba tak błyskawicznie reagować, że to się w pale nie mieści.
To się w pale nie mieści.
Ale może jakoś pójdzie. Dobra. Masz, dziadu. A, za późno znów. I tylko dwa pudełka zostały. Niedobrze, naprawdę niedobrze. To się może zaraz źle skończyć. Ale oczywiście nie dopuścimy do tego, moi drodzy. Ach, nie trafiaj mnie już, debilu jeden. No co za skubaniec jeden, no zobaczcie, no to jest naprawdę przegięty moment. Bardziej chorego momentu sobie nie przypominam, żeby, żebym grał w coś trudniejszego niż Beyond Good and Evil. Naprawdę. Bo ta końcowa walka, no rozumiem, musi być ciężka, ale ta jest walka, no wręcz momentami przegięta. Ale dobrze, na razie jakoś poszło i jesteśmy w kolejnej części tej arcyemocjonującej batalii. Dwa pudełka mamy nadal, aczkolwiek no troszeczkę ucierpieliśmy. No i teraz Double H jest do nas wrogo nastawiony.
Tak, specjalny atak będzie dobrym pomysłem. Dobra. No i nasi starzy znajomi też się pojawiają, jak widzicie. No i teraz zrobiło się tak emocjonująco, że, że aż gra się spowolniła. Slow motion tak zwany. No nie bez powodu. Nie, nie trafiaj mnie, dziadu. Dobrze. I warto zaznaczyć, że w tym momencie klawisze kierunków są odwrócone. W sensie klawisze W A S D. Także to trzeba mieć na uwadze. W sumie może nawet i dobrze, że jest slow motion, bo jest przynajmniej troszeczkę więcej czasu, żeby tego dziada trafić. Aczkolwiek no to jest wciąż bardzo mało czasu, naprawdę. No, ten skubaniec cały czas mnie nie trafia, jak widzicie. No i ile razy mam cię trafić teraz, dziadu jeden? Dobra, unik, Jade, dobrze. Dobrze, dobrze, uda się, Jade. Wierzę w ciebie. I czyżby to koniec, moi drodzy? Czyżby? I cóż się dzieje? Nagle widać, że więźniowie budzą się do życia. Ale to wszystko dzięki Jade. Jak widzimy, Pey'j i Double H także już wracają do, do zdrowia, mam nadzieję taką.
I nawet mister Han się zjawił. Czyżby on też został uwięziony i, i ci jego współpracownicy? Tak, ale to wszystko dzięki Jade, dzięki jej umysłowi. Wszyscy powracają do życia, wszyscy powracają do świata żywych. I co teraz? Beyond Good and Evil. Tak, moi drodzy, napisy końcowe, które oglądam pierwszy raz w życiu. <laughs> Nie, mówię zupełnie poważnie, pierwszy raz w życiu skończyłem tę grę, tak. Poprzednia rozgrywka no, zakończyła się klęską, ciągłe śmierci, aż w końcu no, widocznie pomyślałem, że, że dość tego, już nie będę więcej razy próbował. Aż w końcu przyszła e, taka właśnie seria e, Zagrajmy w Beyond Good and Evil, no i udało się wreszcie doprowadzić tę grę już do, do końca. Także moi drodzy, mogę już oficjalnie powiedzieć, że seria trzydziesta pierwsza bodajże serii Zagrajmy w została już ukończona w stu procentach. Tak, seria dobiegła już końca. Po niespełna dziewięciu miesiącach, no dokładnie po ośmiu i pół miesiącach gra dobiegła końca. No, troszeczkę tylko żałuję, że, że tak długo, ale i tak cieszę się, że gra została ukończona, że wszystkie, no, wszystkie misje zostały rozwiązane, wszystkie, e, wszystkie M-dyski odnalezione i tak dalej, wszystkie P A jeden, wszystkie perły, e, no i wszystkie fotografie zwierząt, także gra o-, ukończona w stu procentach oficjalnie. Można tak już powiedzieć. E, I cóż mogę powiedzieć? Gra wspaniała, no, gra fenomenalna, super się w nią grało, nie żałuję ani trochę, że, że w ten tytuł, e, zagrałem, że ten tytuł, no, postanowiłem nagrać, nie żałuję tego, e, bardzo się cieszę, że mogłem tę, tę serię zrealizować na kanale. E, No, gra, jak powiedziałem, wspaniała. Mm. No, naprawdę wspaniale się grało.
trzydzieści odcinków ta seria zajęła, także no dość sporo. Najwięcej odcinków jak na razie z moim komentarzem głosowym, także no jedna z dłuższych serii. Mm, no ale już, jak widzicie, to już jest koniec, napisy końcowe, wreszcie, wreszcie. A, naprawdę satysfakcja jest duża, naprawdę, bo siódmy raz y, y, właśnie przystępowałem do tej finałowej walki. Także no, <laughs> poprzednio po prostu ginąłem i to dlatego właśnie no tyle podejść musiało się odbyć. No chciałem po prostu zakończyć tę grę w dość fajnym stylu, no bez, bez już y, żadnej śmierci bohaterki. Co mi się podobało w tej grze? No na pewno fabuła, e, prawda, e, bohaterowie też wnoszą dużo dobrego, no każda postać jest no, dość unikalna. E, Dość unikalna. Podoba mi się świat gry na pewno. E, Świat gry, no może nie jest on zbyt duży, ale no jest jako tako, no dość, dość spory, ale nie aż tak spory. No ale na początku gry no, no nie możemy po całym świecie się przemieszczać, więc to no, jest jakby rekompensatą, można tak to powiedzieć. Tak, bo zaczynamy od tego zepsutego poduszkowca, aż w końcu rozwijamy go o działka neutralizujące, czy jakieś tam wyskocznie, czy jakieś inne silniki kosmiczne na przykład. I tak w ten sposób nasz pojazd ewoluuje, co mi się no, bardzo spodobało w tej grze, że nasz pojazd może e, no, stawać się coraz to lepszym po prostu, no, który może dużo więcej osiągnąć. Co bym dopracował w tej grze? No, prawdę powiedziawszy, nie wiem, bo, bo gra mi się bardzo podoba i no, mógłby ten świat gry mógłby zostać powiększony, to na pewno. A poza tym to, no nie wiem, chyba raczej nic bym. No, gra jest i, i tak wspaniała, wspaniała muzyka, bardzo klimatyczna, relaksująca, niekiedy niekiedy smutna, niekiedy no, taka dynamiczna, także no, jest różnorodność, jest też różnorodność lokacji, tak, bo lokacje też są różnorodne, są też są te spokojne miejsca, są też te takie bardziej mroczne, także no, to mi się bardzo podoba. I co jeszcze? Mamy w tle jakieś zdjęcia. Tutaj jedno z dzieci, Agent Double H, No, wszyscy fajnie wypadli. No, może to zdjęcie po lewej już tak troszeczkę niekoniecznie, ale to już bez większego znaczenia. O, i tutaj Jade wraz z Page'em. Bardzo fajne zdjęcie. A właśnie, co mi jeszcze, jeszcze nie spodobało, to mm, troszeczkę więcej o bohaterach mogłoby być wspomniane, choćby o głównej protagonistce, czyli Jade, no, bo troszeczkę mało o niej wiemy, tak na dobrą sprawę, bo no na przykład nie wiemy, skąd w tej bohaterce zamiłowanie do wykonywania zdjęć chociażby, no tego no, nie, nie dowiedzieliśmy się raczej podczas całej gry. No i Page, jak ty się miewasz? Co słychać? Mam nadzieję, że dobrze. Ale... Oj, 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 co to, co to wyrosło na jego dłoni? Ale mam nadzieję, że Page ma w tej sieci Iris antidotum na, na tę całą e, przykrą dolegliwość. No mam nadzieję. No i koniec, już oficjalnie wracamy już do menu głównego. A właśnie, jeszcze jedna rzecz, która mi się troszeczkę nie spodobała, to to, iż gdy już grę oficjalnie ukończymy, to, to wracamy do menu głównego. A ja bym tak zrobił, że po ukończeniu gry byśmy mogli dalej zwiedzać świat, czyli po prostu dalej się przemieszczać w grze, a tak no wracamy do menu głównego i jedyne, co możemy zrobić, to wczytać e, save'a. Także no to bym jeszcze dopracował, ale generalnie no sama gra jest no bardzo dopracowana, bo żadnych większych błędów nie zauważyłem. Naprawdę, żadnych większych błędów nie zauważyłem, także no gra jest jedna z najlepszych, w jakie grałem. Także polecam jak najbardziej w ten tytuł zagrać. Ja już swoją przygodę przeżyłem i bawiłem się wyśmienicie. Mam nadzieję, że wy też świetnie się bawiliście, oglądając tę serię. No niewątpliwie kilka bardzo ciekawych sytuacji nastąpiło, choćby z metrem warszawskim, super przejażdżka, You Know Mo Go tuż przed rozpoczęciem wyścigu i jeszcze pamiętam sytuację, gdzie były małe problemy techniczne w grze i w rezultacie no aż gra zaczęła się cofać w pewnym momencie, także też bardzo ciekawa sprawa. No i kilka innych równie interesujących sytuacji nastąpiło, także mam nadzieję, że się podobało, że cała seria przypadła do gustu, a jeśli nie, to przynajmniej część serii. Widzimy się w kolejnych materiałach, między innymi w Zagrajmy w Trackmanie Original, gdyż zamierzam teraz tę serię dokończyć. Co będzie dalej, tego nie wiem, ale jeszcze na pewno się nad tym zastanowię i was poinformuję prędzej czy później, co, co będzie dalej. A póki co bardzo dziękuję za uwagę, że byliście ze mną podczas tej serii, albo przynajmniej kilku odcinków tej serii, i do zobaczenia w kolejnych materiałach, między innymi w Zagrajmy w Trackmanie Original i innych produkcjach. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia!
Jade.